Tęsknicie za Lwią Strażą? Marzycie o tym, aby pojawił się chociaż jeszcze jeden nowy sezon? Cóż, w takim razie mam dla was dobre wieści. Poznajcie Night Pride, czyli Nocne Stado. Nowy serial animowany, który będzie koncentrował się na Rani, jej dzieciństwie i ogólnie o tym wszystkim, co się w jej królestwie działo, zanim nadszedł Kion. Popatrzcie na tą animację, świetnie wygląda, prawda? A wiecie, że ten serial nie jest oficjalnym serialem Disneya, tylko robią go fani? Tak, ta animacja jest zrobiona przez fanów. Będę szczery, na początku, gdy YouTube polecił mi oficjalny zwiastun Nocnej Straży, byłam przekonana, że ktoś zedytował krótkie klipy z serialu, żeby wyglądały jak zwiastun. A potem do mnie dotarło, że hej, tej sceny nie było w serialu, tamtej sceny nie było w serialu, o mój Boże, to fanowska animacja. Jeśli w tym momencie już sobie myślicie, a to tylko fanowski projekt, nie będzie tak dobry jak Lwia Straż, to ja nie oglądam, przemyślcie to sobie dobrze, bo poza świetną animacją serial będzie miał również własną, oryginalną muzykę, w tym także piosenki. Już teraz część piosenek została wrzucona na oficjalny kanał i każda z nich spokojnie mogłaby się znaleźć w Lwiej Straży.
Because when you're ruling the tree, ruling the land, something every king must understand. Wise and brave, strong and true, all these things will come to you.
No może w oryginalnym filmie Król Lew to nie, ale no bądźmy szczerzy, Eltona Johna to twórcy Nocnej Straży jeszcze nie mają. Jeszcze. Na ile można powiedzieć z oficjalnych klipów, które już znalazły się w sieci, Nocna Straż będzie opowiadać o tym, co stało się z rodzicami Rani. Znaczy wiemy, że umarli, ale jak umarli? Prawdopodobnie będzie to jakoś związane z tygrysami, bo widzimy, że jeden z tygrysów, samiec, uważa, że lwy są już niewystarczająco silne, aby rządzić ich królestwem i postanawia przejąć władzę.
You lions have grown so weak and pitiful. You're not fit to rule here.
Zauważyłam także, że chociaż większość klipów koncentruje się na młodszej Rani i jej rodzicach, mamy także jedną piosenkę, w której Rani śpiewa do swego dziecka, do syna, którego ma z Kionem. Dlatego sądzę, że albo serial będzie bardzo długi i będzie obejmował całe życie Rani, albo będzie miał taką ramę narracyjną, że Rani ma syna z Kionem i zaczyna mu opowiadać o swoim życiu, jak to kiedy ona była dzieckiem. I właśnie o tym konflikcie z tygrysami i o tym, jak niestety zginęli jej rodzice. No dobra, ale kiedyż to ów serial się objawi? Pobłogosławi nas wszystkich swą obecnością. No niestety wygląda na to, że dopiero za rok. Oficjalna data premiery to zima 2021. Ale nie poddajcie się, bo tak jak powiedziałam, oficjalny kanał jest bardzo aktywny.
Publikowane na nim są krótkie klipy animacji, storyboardy, oficjalne melodie, muzyka, oficjalne piosenki, ale, co najważniejsze, odcinki o lore Nocnej Straży. Jak nie wiecie, co to lore, to ogólnie takie informacje o tym, jak funkcjonuje dany świat. Tak więc, jeśli chcecie się dowiedzieć to nieco więcej o tym, jak w świecie Nocnej Straży funkcjonuje ryk przodków, a także jak wygląda bycie monarchą ich królestwa, koniecznie lećcie na oficjalny kanał. A i kiedy powiedziałem, że kanał jest bardzo aktywny, to nie przesadziłam. Ostatni film był wrzucony 15 godzin temu, więc tak, wrzucają cały czas na świeżo wszystko. Tak jak patrzę, to widzę, że starają się wrzucić przynajmniej jeden nowy film tygodniowo. Ale najlepszą wiadomość zostawiłam na sam koniec. Otóż jedna z naszych widzek, Shafira 0907, dostała się do drużyny tworzącej Nocną Straż. Jest teraz oficjalnym concept artist. To znaczy, że projektuje to, jak różne rzeczy i postaci będą wyglądać w skończonym produkcie. Tak więc mamy polski wkład! Ludzie, powtarzam, mamy polski wkład! Co tu jeszcze robicie? Lećcie na oficjalny kanał Nocnej Straży, wszystko komentujcie, wszystko oglądajcie, wszystko lajkujcie. Linki znajdziecie teraz w górnym, prawym rogu ekranu, a także w karcie końcowej coś tam wrzucę. Tak więc lećcie, oglądajcie, a ja tymczasem podziękuję patronom. Patroni to osoby wspierające kanał poprzez portal Patronite. To właśnie dzięki nim mogę publikować tak regularnie, aż 2 razy tygodniowo, w środy i soboty. Dziękuję wam wszystkim z głębin mego serca. Osoby, którym należą się szczególne podziękowania, to Aleksandra Schumacher, Dani Deer, Srebrna Stal, Necro Spyro, Piotr Wołoch oraz Wiktoria Kopacz. Ponieważ okres świąteczny jest wyjątkowy, chciałabym podziękować również patronom z niższych progów, których imion zwykle nie wymawiam na głos, ale żeby osoby z najwyższych progów nie były poszkodowane, wyszepczę tylko ich imiona. Pozostali wspierający mnie patroni to Agata Walczyńska, Szczot Frazy, Paulina Kilacz, Anonimowy, Sky Niris Siaro, Justyna Trzmiel Żwirek, Kira Shadow Moon, Joru Dragon, Adrian Sablik. I na koniec jeszcze Clover Aseli. Wesołych świąt wszystkim życzę.